Hejka kochani, witam was w kolejnym vlogu Lumpeksiara po godzinach. <laughs> Pewnie niektórzy sobie teraz myślą, gdzie ta Patecka znowu jedzie, gdzie ona się wybiera. Słuchajcie, wybieramy się dzisiaj razem na paznokcie. Ostatnio wam tak narzekałam na te moje pazury, że są połamane już, że mają odrost, więc dzisiejszy nas, nasz po prostu zwykły e, dzień zaczynamy od zrobienia w końcu nowych, świeżych paznokci. Jestem ciekawa, bardzo ciekawa, e, jak wam się spodobają, bo już mam wymyśloną inspirację, to znaczy znalazłam na Pinterestie, to jest oczywiste i tam bardzo polecam wam szukać. Poczekajcie, bo jest kostka. Dobra, może w taki sposób nagramy, bo naprawdę ciężko jest nagrywać w aucie, nawet jak jest się pasażerem, a kierowcom nie wolno. Nie wolno nagrywać, to moje przesłanie. No ale dobra, e, ja szukam moich inspiracji na Pinterestie i bardzo wam tego polecam, bo naprawdę tam można znaleźć takie cudeńka. No tylko wtedy trzeba się zastanowić, czy wasza kosmetyczka was nie, e, nie zje, jak zobaczy, co żeście sobie tam wymyśliły, bo, bo nie jedna z byłych, byłych kiedyś, kiedyś tam moich e, kosmetyczek e, się załamała. <laughs> Pogoda dzisiejsza jest dla mnie totalnie jakaś bezlitosna, a jeszcze mam do przejścia na paznokcia jeszcze te schody. No dramat, no. No ale to jak widać ubrałam się na sportowo, ja bym co najmniej trzy lata e, trenowała pilates, proszę bardzo. Tak się prezentuje, później wam się pokażę cała. To, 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 to jest właśnie to, to teraz ćwiczę. Uff, Boże, masakra. Także idziemy, moi drodzy, nie ma co. O matka, trzymajcie za mnie kciuki. Nie no, no patrzcie na te paznokcie. Wyszły one po prostu przepięknie, identyczne jak w inspiracji. Te diamenciki uważam, że dodają im takiego uroku, ale są one też takie, wiecie, seksowne z pazurem. Dajcie znać, jak wam się podobają w komentarzach. No i co, wracamy teraz z paznokci do auta. Niestety tutaj cała droga jest rozkopana, jak możecie zobaczyć, więc muszę trochę się przejść do Kamila, bo on zaparkował na takim sklepie Epi. Jestem ciekawa, czy kojarzycie go we Wrocławiu. Ogólnie nie wiem, co mam powiedzieć, wiem, że mogę się spotkać z hejtem, ale nasze koty, Kelvin, bierz tą dupę chociaż trochę, mogą przebywać gdzie chcą, ale mm, też dość śmiesznie, bo dzisiaj po raz kolejny w tamtym vlogu e, też była sałatka i tak nam posmakowała, że no sałatka również dzisiaj. No przynajmniej zdrowe odżywianie, moi drodzy. Pani Grażyno, dzień dobry! Pani wstała, o Jezus Maria, dzień dobry pani Grażyno. Mama kroiła kurczaka? Tak? Czuć jeszcze? Czuć? No chyba tak. Powiedz wszystkim cześć, jestem Grażynka.
Oj, Grażynka. <laughs> Jak się patrzy. Ona ogólnie ma bardzo duże parcie na szkło, moi drodzy. Mhm. Dziewczyna kocha kamerę. <laughs> Grażyna! Tutaj nasz książę, tak? Oj, idzie Kelvin. Kelvin i Grażyna, tak? Oj, Grażyna. Nie, Grażyna przejęła, przepraszamy. Przepraszamy za zakłócenia, to jest mój kanał. Mój... Kelviś, mama chce coś nagrać, no. No co? Co chcesz? Ha? Poczekajcie chwilę. Co by pan Kelviś chciał? Co? Chyba wody. No dobra. Już ci matka leje wody, proszę bardzo. A bo ty się rozpraszasz, bo kamera tutaj. Tutaj. No Kelviś. <laughs> Wstydzisz się, tak? No dawaj. No mama ci już tam leje. O. <laughs> Kelvin, pij tą wodę jak chciałeś. O Jezu. Boże, jak ja was kocham. Tyle radości, co? Tyle piękna w tym wszystkim. No pij tą wodę, nie stresuj się kamerą. Mama ma wyłączyć, tak? No to przepraszamy was, dajcie mu chwilkę. Kelvin jest ogólnie totalnym przeciwieństwem Grażyny. Grażyna jest bardziej taka energiczna, wiecie, że wszędzie jej pełno, taka trochę ja, a Kelvin jest trochę taki jak mój chłopak, taki cichy, taki wiecie, taki synuś mamusi. Patrzcie teraz na niego. Aha, już sobie tam coś myje. On w ogóle wodę kocha. On głowę pod kran wsadza normalnie. Uff, patrzcie, jak się bawi. <laughs> Jaki słodziak. Nie wiem, czy wasze koty też piją tak wodę z kranu, ale moje koty piją świeżą z kranu wodę. Nie ukrywam, że takie picie wody z kranu czasami nie jest okej. Znaczy, dla kotów jest okej, ale dla nas jest takim problemem, że no wiecie, jak dłużej nas nie ma w domu, no to musimy ich przymuszać do picia wody z miski, no bo jak inaczej. E, kupowaliśmy nawet fontannę, ale no nie za bardzo. Może Grażyna bardziej, można by było spróbować teraz z Grażyną, ale Kelvin, inaczej gruby. O, nie, nie, nie. On musi mieć prosto z kranu. Dlatego jak na przykład gdzieś wyjeżdżamy, to niania musi przychodzić, no. Do, dość często, no bo przecież synuś musi pić. To jest taki mokry. Pan gruby, tak? Gruby jest mokry. Mhm. Także synuś pije wodę, a mamusia, a mamusia musi robić pranie, moi drodzy. No nic, no takie jest żyćko, no. No. Ja nie wiem, mi się wydaje, że te koty powinny w końcu pójść do pracy. Mhm. I zarobić na te swoje wszystkie saszety. <laughs> Ale wiecie co, ja jestem takim akurat typem człowieka i tego mnie nauczyła babcia, że lubię sprzątać, lubię te obowiązki. Zawsze w naszym domu była taka tradycja, że trzeba było sprzątać w soboty. No i zawsze moim zadaniem było pastowanie podłogi <laughs> I sprzątanie toalety. No i oczywiście swojego pokoju, a resztę robiła babcia i dziadek. I jakoś tak się, tak się nauczyłam i nie mam kompletnie e, z takimi rzeczami e, problemu. Mam tylko nadzieję, że ta spódnica w kropki mi nie zafarbuje. Ale no, tak to już się nazywa e, oliwki życia. Nie chce mi się inaczej tego prać. Wiecie, tak już w ogóle stricte kolorami, bo to będzie jakaś masakra. Muszę robić cięcia, bo Grażyna, słuchajcie, się tak interesuje e, tą kamerą. Nie wiem, czy te futro... Nie no, było na metce, że można. No dobra, ciul. E, jak coś, to sobie użyję takich tych em, chusteczek, e, które pochłaniają kolory. One są serio świetne. Zazwyczaj nic mi nie farbuje, ale też ta, ta spódnica jest z lumpa, więc nic nie powinno się zadziać. Stwierdziłam sobie, że zrobimy zimową herbatkę i zaraz sobie o czymś pogadamy. Ja po prostu kocham takie zimowe herbaty, a najbardziej to z takim imbirem, żeby jeszcze była taka, wiecie, mega ostra. Oczywiście nie może też zabraknąć cynamonu. Istotnych rzeczy to nie mam e, <laughs> niestety cytryny i nad tym bardzo, ale to bardzo ubolewam i też jakiegoś fajnego soku malinowego. I dajcie znać, gdzie bym mogła kupić taki naprawdę fajny sok malinowy do herbaty. Zalejemy ciepłą wodą i chyba wam powiedziałam, że e, nie mam cytryny, jak dobrze pamiętam, to mam, ale taką, że nie pokroję jej ładnie, tylko do wyciśnięcia. Chociaż niedawno czytałam, że podobno nie powinniśmy cytryny dawać ze skórką do herbaty, tylko albo wyciskać, albo obierać, bo są na tej skórce pestycydy. Przy okazji, jak tutaj jesteśmy, to chcę wam pokazać moją polecajkę, taką od serca. Ostatnio zaczęłam e, jakby mniej używać cukru w swojej diecie i przestawiłam się na takie zdrowe przekąski i znalazłam to akurat na promocji, te miodogryzaki w Rossmannie i słuchajcie, ja się zakochałam. To jest tak przepyszne, drogie niestety, bo ja zapłaciłam na promocji dwadzieścia osiem złotych, ale bardzo z całego serca polecam, jeśli ograniczacie cukier, to to. Nie będę ukrywać, że powoli muszę się doświecać lampami w domu, bo już niestety tak szybko jest ciemno, nawet o piętnastej, e, jak byłam na paznokciach, to już, już powoli się robiło szaro, a teraz to jest totalnie ciemno, jakby już totalnie była noc i mielibyśmy iść spać, więc też taka panuje aura, wiecie, że człowiek już by się chciał położyć do łóżka i najlepiej sobie pospa- pospać albo wziąć sobie jakąś ciepłą kąpiel. Ale przejdźmy do rzeczy, które są jednak dla mnie istotne i ważne, o których chciałabym z wami porozmawiać. A chodzi tutaj o Vlogmas i zbliżający się grudzień i na pewno nie chciałabym was zostawić tak, wiecie, o ze zwykłymi vlogami, ze zwykłymi wyjściami na lumpy, no bo jednak jest to czas, w którym ja jako osoba, która zaczęła nagrywać na YouTubie i osoba, która teraz już e, bardziej udziela się w tych social mediach, chciałaby wam się jakoś odwdzięczyć w tym czasie, e, w tym e, pięknym grudniowym czasie, jakimiś fajnymi treściami, tylko e, niestety nie mogłabym sobie narzucić tego, żeby nagrywać dla was codziennie. Po prostu sama jeszcze, wiecie, mam pracę po prostu i no nie mogę zaniedbać e, moich klientów. Jak wiecie, nawet niedawno podjęłam się nowej pracy. Więc mogłoby być po prostu ciężko, żebym e, dała radę zrobić aż, wiecie, załóżmy dwadzieścia cztery filmy e, na dwadzieścia cztery dni, ale pomyślałam sobie, czy bym na przykład nie dała rady co drugi dzień wstawiać jakiś film. Ogólnie zobaczymy, ile by takich filmów wyszło. Za niedługo będę musiała w ogóle zacząć nagrywać, bo jednak muszę to zrobić z troszeczkę przyspieszeniem. No i się tak zastanawiałam, czy na pewno będzie to dla Was ok, jeśli tych filmów nie byłoby codziennie, nie byłoby ich aż tak dużo, jak inni to robią, ale po prostu gdyby udało mi się, nie wiem, właśnie co ten drugi dzień, chociaż o, tutaj to naprawdę musiałabym spiąć tyłek, e, no, tro, tro, dałabym radę, ale mogłyby być zwłoki, e, albo co trzeci, no w zależności ile uda mi się tych filmów wymyślić, no i na bieżąco i tak bym nagrywała dla Was e, zwykłe e, lumpeksowe vlogi, wiecie o co chodzi, te w-, zwykłe vlogi e, z lumpeksiary po godzinach. Także dajcie znać, czy taki pomysł Wam się w ogóle podoba. I drugie pytanie do Was, e, czy macie jakieś pomysły? Czy macie jakieś stricte na przykład takie pomysły, jakie byście chcieli, żebym je nagrała, jeśli chodzi o vlogmas, o ten świąteczny czas? E, bo wiem o tym, że to naprawdę jest fajne słuchać swoich widzów. E, już i tak to stosuję na innych platformach, e, na których nagrywam, że naprawdę warto jest posłuchać tych swoich widzów. E, no i te treści później wychodzą naprawdę bardzo fajne, a wy je chcecie, e, serio oglądać. Jeśli chodzi też o takie ploteczki, to dzisiaj mam taki dość dzień bardzo na luzie, że tak powiem. Ostatnio miałam bardzo taki produktywny dzień. Dzisiaj ten dzień jest również produktywny, bo nagrywam vloga, byłam na paznokciach, zrobiłam pranie, posprzątałam, zrobiłam obiad. Jakby dużo tych rzeczy się dzieje, też popracowałam trochę, e, ale po prostu to się nazywa u mnie luźniejszy dzień, e, więc nie mam wam za dużo wiele dzisiaj do pokazania. E, także wydaje mi się, że zobaczymy się po prostu w jakimś kolejnym dniu, może jutro, chociaż jutro idę do pracy, zobaczymy, jak to będzie rano i czy wyrobię się z czasem, bo jutro mam bardzo produktywny dzień, dużo, dużo, bardzo dużo pracy, e, albo zobaczymy się w innym dniu, możliwe, że jeszcze w tym tygodniu pojadę do Bolesławca, ale to się okaże, także będziecie mieć niespodziankę, w jakim dniu się zobaczymy. To co? Do następnego, a wy widzicie się ze mną zaraz. <laughs> Pa, pa! To kochani, witam was w kolejnym dniu. <clears throat> Ja trochę ochrypnięta, bo totalnie przed chwilą wstałam. Przebrałam się tylko w sportowe ciuchy, bo powiedziałam sobie: Oliwia, będziesz ćwiczyć, <laughs> będziesz sportową dziewczyną, bo nie można cały czas siedzieć na tyłku. Więc no, ubrałam się w sportowe ciuszki i muszę pościelić łóżko, to znaczy już praktycznie pościeliłam. Zostało mi je, e, totalnie przestroić poduszeczkami i w ogóle i w tych momentach, e, żałuję, że, e, uwielbiam stroić <laughs> mieszkania.
No i co, trzeba się wziąć do życia. Dzisiaj akurat wypada nam taki dzień, że wczoraj cały dzień pracowałam, była środa, w ogóle przysięgam wam, że ja jak przyjechałam do domu, to ja byłam tak zmęczona, że mi się po prostu oczy kleiły, a jeszcze musiałam pracować dalej, więc pracowałam do godziny pierwszej w nocy. No, także, także Oliwka potrafi niestety. No i dzisiaj wstałam, dzisiaj wypada czwartek, więc będę jechała na Bielany, nagrywać dla was odcinek lumpeksowego vloga, no ale oczywiście co lumpeksiara robi przed, lumpeksiara po godzinach, po godzinach, kiedy nie jest w lumpeksie, to znaczy no ogarnia mieszkanie i pracuje, bo oczywiście e, z pobocznych rzeczy również też pracuje jak każdy inny człowiek. E, no i co? E, dzisiaj muszę rozpisać plan e, filmów, jakichś takich pomysłów dla mojego nowego klienta. Muszę zmontować filmy, które, w, czy jeden w sumie film, albo jak mi się uda, to więcej, dla klientki, bo wczoraj nagrywałam wina i słuchajcie, takie przepiękne ujęcia wyszły, że jak moja klientka przyszła i zobaczyła scenografię, którą ułożyłam wczoraj u niej w restauracji, to po prostu zaczęła, wiecie, się cieszyć i przynosić różne dodatkowe inne rzeczy. I kurczę, bardzo fajnie mi się wczoraj współpracowało i bardzo fajne efekty wyszły naszej współpracy, więc już się nie mogę doczekać, jak będę mogła to wszystko opublikować. No ale też się przyznam, że już z rana popracowałam. No, bo ja, ja nie umiem, ja nie umiem po prostu jeszcze przed śniadaniem już zaczęłam montować e, rolkę, no bo bym się po prostu nie wyrobiła. Dobra, tu mamy przystrojone tylko jeszcze poduszki właśnie. Właśnie, z takich polecek. Muszę sobie, nie pytajcie, to jest tak płaska poduszka, nie wiem, co się z nią stało, będę musiała, e, o, ważny telefon na dół, dobra? Dobra, <laughs> okej, dobra, to, to super, do zobaczenia. Już wróciłam, e, musiałam trochę pójść na dwór, porozmawiać i zrobić kilka <laughs> rzeczy. E, no nie wiem, czy wam o tym mówiłam, albo mówiłam, albo nie, e, że za niedługo planuję się budować, e, budować swój dom. <laughs> Także trochę, trochę rzeczy się w moim życiu dzieje, oprócz tego, że sobie dla was nagrywam i w ogóle, co też jest dla mnie czymś wow w ogóle, że no, że w ogóle mam tą szansę, już nie chcę nawet o tym mówić e, setny raz, no to jeszcze buduję dom, co dla mnie też jest czymś wow i Boże, jestem mega wdzięczna. No i, e, i co? No i po prostu jest z tym związanych trochę rzeczy. Trochę rzeczy trzeba załatwić. Ale dobra, przechodząc do rzeczy, które chciałam wam pokazać, patrzcie na to. Znalazłam ostatnio w lumpie za trzy dychy taki przepiękny kombinezon. No jest cudowny i słuchajcie, jest on z American Vintage. Ja kiedyś z wami kupiłam kombinezon e, na lumpeksowym vlogu, dość podobny, <clears throat> tylko że z Zary. Znaczy podobny, <laughs> tutaj mamy e, lepszy materiał i w ogóle. E, nowy taki kombinezon kosztuje ponad tysiąc złotych, jak coś. Czasami można znaleźć taniej i w ogóle jakbyśmy chcieli taki nowy, nowy, no to ponad tysiaka. E, ale był na mnie za duży niestety. E, wisiał na mnie totalnie i go sprzedałam na moim Vinted.
I patrzcie jeszcze, jak ja znalazłam swetry. To było w ogóle na lumpeksowym wtorku. I to jest dla osób w sumie, które nie oglądają e, moich lumpeksowych wtorków na tych innych aplikacjach. <laughs> Znalazłam coś po prostu przepięknego, na czym moi widzowie dostali po prostu szału i jobla. E, I jest to taki przepiękny sweterek. No po prostu cudo. I on ma guziczki w kształcie serduszka. No po prostu ja już widzę z nim stylizację i szczerze miałam zrobić stylizację niebawem ze spódniczką, mm, ale okazały się dwie za małe, ale to zaraz o tym pogadamy. E, no i będę musiała kupić nowe, więc będę musiała z wami pochodzić i poszukać teraz jakichś fajnych spódnic do, e, do stylizacji. I patrzcie jeszcze na jeden sweterek. I tutaj mamy kolejny, tylko nie wiem, czy go tak dobrze zobaczycie. Jest on, słuchajcie, w takim przepięknym odcieniu brązu, więc idealnie się wpasowuje teraz w trendy. I jest on moherowy, ma falbanki, tu ma falbanki, jest związane na takie sznureczki. No coś po prostu pięknego. No dobra, ale jeśli chodzi o spódnicę, tak. Przymierzyłam spódnicę, które nosiłam jeszcze latem. I są na mnie za małe, są one w rozmiarze X S. Czy siadło mi to na banie? Oczywiście, że tak. Czy było mi smutno? Oczywiście, że tak. Dlaczego to mówię? Bo uważam, że warto o takich rzeczach mówić, że każdy z nas ma prawo przytyć, każdemu z nas ma prawo zmieniać się sylwetka. E, I to jest normalne, nie? Tylko trzeba się dobrze, zdrowo odżywiać. U mnie tego nie było, e, ponieważ przez chorobę e, wcześniejszą, przez, przez to, że miałam zaburzenia odżywiania, ale tego typu, że po prostu ja się bałam jeść, bo bolał mnie cały czas brzuch somatycznie przez to, że po prostu sobie to wkręcałam, ale nie tylko, bo też mam endometriozę, więc brzuch mnie pobolewa i mam niezłe wzdęcia. No słuchajcie, to ciężko jest wytłumaczyć. Jak będziecie kiedyś chcieli, to mogę wam zrobić o tym całkowicie taki długi, długi film. Eee, w ogóle za niedługo jadę do lekarza z endometriozą, więc jeżeli byście chcieli, a może w ogóle ja o tym zrobię vloga, żeby właśnie pomóc kobietom pogadać o tym, że na temat endometriozy, kurczę, bo akurat jadę do tego ginekologa i to by mógł być serio fajny film, żeby wam pokazać, jak to wygląda i w ogóle, bo jadę aż do Krakowa. No ale dobra, no i, e, i co? No i nie mogłam, wcześniej nie jadłam, nie wiem, nawet czekolady, przez, słuchajcie, kupę lat nie jadłam czekolady, nie jadłam surowych warzyw, nie mogłam sobie pozwolić na zjedzenie chipsów czy coś takiego i wiecie, teraz, teraz mogę, no i człowiek trochę się zasiadł, tak? E, ale moje ciało dalej wygląda normalnie, uważam, że nie wyglądam źle, tak? Ale każdy na, z nas prawo ma mieć fałdki, słuchajcie, to jest normalne, każdy z nas ma mieć prawo brzuszek. Ja nie mam płaskiego brzucha, ja mam brzuszek w kształcie litery B i to jest, słuchajcie, to jest normalne. To jest nasza macica. Ten tłuszczyk, który tutaj jest, on musi chronić nas jakkolwiek. Okej, są ludzie, którzy mają płaskie brzuchy i na tym polega ich genetyka, ale są ludzie, którzy mają brzuszek w kształcie litery B, nie? Ale też pamiętajcie, że czasami taki brzuszek zależy od tego, że mamy przodopochylenie e, miednicy. I ja będę musiała się o to spytać mojego ginekologa, bo on się na tym zna, więc będę się musiała go spytać, czy to w tą stronę, ale no zawsze jak z nim rozmawiam, to on mówi do mnie taka pani natura, nie chodzi o okres, <laughs> tylko chodzi o mój brzuszek, jak się zawsze go pytałam, bo, bo okres nie boli, pamiętajcie o tym. Miesiączka nie boli, nie kłócić się ze mną. Jestem kobietą, która choruje od pierwszej miesiączki na endometriozę. Naprawdę, znam kobiety, które kompletnie nic nie boli i przeżywają to dobrze, no ale dobra. No i co, mamy ten brzuszek, nie? Mamy celulit, słuchajcie, jak se stanę tutaj tyłem, to ten celulit pewnie gdzieś tam widać, całe nogi w celulicie, ale ostatnio koleżanka mi podsunęła, słuchajcie, pomysł, bo ja biorę bardzo długo i od tamtego czasu zaczęłam tyć e, leki, Endovelle, mm, Boże, Endovelle, kurde, Riego, kiedyś brałam Endovelle. E, to są hormony. I ja przez nie nie mam miesiączki i po prostu nie wiem, czy mi się woda nie zatrzymała w organizmie, bo dość teraz szybko tyję po prostu i nie wiem, od czego to zależy, bo ja też dużo nie jem, nie jem teraz dużo słodyczy, zazwyczaj teraz słodycze zastępiam owocami, bo uważam, że jak chcę coś słodkiego, to przecież możemy zjeść jakiś owoc, który również jest słodki, jak jabłko, mandarynka, banan, kiwi, cokolwiek. Cukier zastąpiłam miodem i dalej tyję, więc nie wiemy, co mamy zrobić. No i teraz ja do tego lekarza, żeby rozwiązać ten problem i prawdopodobnie zmieni mi leki, co się będzie wiązało z tym, że będę chodziła na czworaka i będę umierać z bólu. Ale tak, takie są realia. I tyle, no. Nie ma co. Jezu, dostałam jeszcze maila, chyba, chyba to, chyba to znaczy, że powinnam skończyć gadać. No ale tak, właśnie jak i... Aha, i chciałam wam jeszcze powiedzieć, że jak tutaj stanęłam przed wami e, w tym stroju i przestańcie, dajcie mi... Mm, nie będę, rozmawiam teraz z moimi widzami, koniec. I jak tak se stanęłam tyłem i wiecie, gdzieś mi tutaj jakiś boczek było widać, tutaj coś takiego, coś takiego, od razu miałam schizę, nie usuwam to, ale w pewnym momencie pojawiła mi się myśl w głowie, nie, nie, nie usuniesz tego. Zostawisz to, bo kobiety tak wyglądają. Koniec. Jakby to jest normalne, że mamy gdzieś boczki, gdzieś rozstęp, gdzieś celulit, kuźwa. Po prostu nie można się w coś takiego zapędzać i tak staram się jakby funkcjonować. No. Ale też się cieszę, bo teraz otaczam się ludźmi, którzy naprawdę mnie mega wspierają w życiu i mam na przykład, wróciłam teraz do przyjaźni, oj, która była kiedyś długoletnia i teraz jakby mm, wszystko wróciło między mną a przyjaciółką. I kurczę, akurat ona bardzo dobrze zna się na zdrowym odżywianiu, na sporcie i fajnie jest tak jakby, e, nie wiem, ja jej mówię o lumpeksach, coś czasami mówię, a co tutaj ci kupi, tutaj ci kupi, coś jej doradzam i w ogóle, a ona mi doradza ze zdrową dietą, z e, ćwiczeniami, więc to jest fajne, otaczać się takimi ludźmi, nie? Tutaj mam Anitkę, która, słuchajcie, napędza mnie taką dobrą energią, nawet za niedługo może, ale to są takie, słuchajcie, to jest takie ci, stworzymy pewien projekt, więc to też, e, też jest coś wow, bo zauważyłam, że my naprawdę z Anitą mamy zarąbistą energię, że no poznałam kobietę, która naprawdę ze mną tworzy niezły team i, i to jest serio coś super. Mm. Ej, dobra, tyle. Się rozgadałam, już mnie ten boli gardło. Idę ćwiczyć. Później, później się zobaczymy po ćwiczeniach, bo nie będę wam akurat pokazywała ćwiczeń, bo to jest chyba jedyna moja rzecz w życiu, której się wstydzę. Serio. I mówię to szczerze. Wstydzę się ćwiczyć przy ludziach. Po prostu. Mam coś takiego, że mm, zawsze byłam ostatnia wybierana na W F-ie. <laughs> Byłam tą osobą, której nikt nie chciał do żadnych dyscyplin sportowych i się strasznie tego wstydzę, dlatego nie mogę się przełamać, żeby pójść gdzieś poćwiczyć z kobietami, ale zrobimy to kiedyś. Zrobimy to kiedyś, bo trzeba przełamywać. Może zrobimy taką serię przełamywanie moich lęków, coś, coś w tym stylu. Wyglądam za przeproszeniem jak pół dupy za krzaka. No ale cóż, widać, że było ćwiczone. Teraz czas chyba na szybki prysznic. A, i trzeba usiąść do pracy, a jest już trochę późno, ale zadzwoniłam do mojego chłopaka i powiedział, że przywiezie pierogi i że nie będę musiała gotować. Mówię, Boże, dzięki Bogu, bo ja nie mam siły na takie rzeczy. Naprawdę, już, Jezu, jestem tak wykończona, jeszcze jakbym musiała teraz, wiecie, martwić się i zrobić obiad, to dramat. I nawet powoli zaczynam się zastanawiać nad jakimś cateringiem, wiecie? Wiem, że to brzmi tak, o serio, catering, nie masz czasu gotować, ale przy takim trybie e, pracy, jaki ja mam, po prostu jest naprawdę ciężko. A jeszcze teraz, jeśli będziecie chcieli, jak się zacznie vlogmas, o to, co was się wcześniej pytałam, musicie dać znać w komentarzach, pamiętajcie, bo ja chcę poznać waszą opinię, to ja już w ogóle nie znajdę czasu na gotowanie, bo ja po prostu cały czas pracuję, albo nagrywam, albo coś robię. Drama. Co, moi kochani, miałam wam trochę pokazać mojej pracy, ale tak się sfokusowałam na niej i miałam tyle roboty, że przysięgam wam, że nie dałam rady. Może teraz wam tutaj pokażę e, ujęcie, na przykład jeden filmik, który e, nagrałam dla e, mojego klienta w sumie, dla restauracji, w której pracuję jako social media manager, żebyście chociaż mogli zobaczyć, co robiłam, e, kiedy nie widzieliście, taki wiecie, backstage, ale jeszcze kupę, kupę innych materiałów i innych rolek. Mm, ale nie chcę was tym tutaj zaśmiecać. Patrzcie, jaki w ogóle kadr. Tutaj mam laptopa, tutaj jesteście wy. Mm, totalny backstage z pracy. No i co? Słuchajcie, no nie mam co już wam więcej pokazać, bo jestem tak zmęczona i pewnie się zastanawiacie, Oliwia, ale ty przecież miałaś iść na lumpy. No i nie poszłam. Nie poszłam, bo, bo, bo po prostu się poddałam. Stwierdziłam, że poświęcę na to sobotę, Boże, piątek i sobotę Bo jednak e, jestem za bardzo wykończona, a nie chcę też iść, wiecie, na lumpy z takim dość ciulowym humorem, że tak powiem, no bo najważniejsze jest to, żebym ja chciała iść na te lumpy, a nie, że pójdę zmęczona z przymuszenia, żeby tylko coś nagrać. To nie o to w tym wszystkim chodzi, także postawiłam dzisiaj, żeby sobie trochę odpocząć, wyluzować i jutro zrobić to, co powinnam zrobić dzisiaj. Także co? Mam nadzieję, że jakkolwiek ten vlog Wam się spodobał. Obiecuję Wam, że następny vlog będzie na pewno jakiś bardziej produktywny. Może gdzieś Was zabiorę i w ogóle. A teraz czekajcie na lumpeksowego vloga. Ten vlog pojawi się w piątek. Także życzę Wam miłego weekendu i czekajcie na lumpeksowy vlog. Pa, pa! I dajcie znać, co z vlogmasem. <laughs>